Aaaa!
A, zaatakowali nas!
Aaaa!
Dobra, bijemy. Mają skrzydła z dżungli, czyli przenosili typa. Chcę wbić od góry.
Ja się boję.
<laughs> Tylko że my jesteśmy właśnie po powrocie troszkę z jaskiń i patrzcie, my mamy sobie jeszcze troszkę tytanu. <laughs> Mamy zbroję, a Zgredziowi sprzeda sprzedaliśmy wszystkie te takie, co pozostałe nam, wiecie.
Ja też nie.
Te różne rzeczy i...
<laughs> Ale cheater.
Nie ginie.
A nie.
No co? Ile jeszcze? No, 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 no ile jeszcze żyjesz?
No co?
Patrz, patrz, patrz. Dobra, nie żyje.
<laughs>
Nara. <laughs>
Znowu były lagi, ale okej.
Patrz, jeszcze jest jeden.
Gdzie?
Wleciał.
A?
Dobra, nie wejdą tu.
Czekaj, patrz, patrz, patrz.
Jest, spadł! A, dobra.
Tu jest.
Czym on strzela? Nie znam tej broni. Ja wchodzę do środka, defuj. Dobra, tutaj sobie...
Ja, ja rozwalę im to. A nie, jak ja wrócę?
Wow, wow, zobaczę, co jest skrzynia. Zabiorę, żeby nam nie zabrali. Coś ważnego jest? Tutaj nic nie widzę. Tu, tu, soule, dobra. Tu są rzeczy z B, czyli pszczele.
Repeater, co on robi?
To jest włócz, ten, do strzelania. Ale nie marnuj tego, Zgredzie, zrób sobie... A nie, w sumie mamy jeszcze. Ale trzeba jeszcze Adiemu zostawić.
Patrz, zabiję go przez ścianę, patrz.
Ej, no właśnie. Ale my debil... Zgredzie, nie, cofaj, cofaj tu.
Ja mam loła, bo jestem magiem, zapomniałem.
No. I tak my, wiecie, sobie siedzimy i nagle... Yy, siema.
Mam pomysł. Czekaj, gdzie są moje...
O, zaczął padać deszcz.
Zaklej tutaj to szybko, bo nie mam... O. I będziemy sobie tutaj tak siedzieć, co nie?
No.
Wtedy możemy być przez ścianę.
A no tak, a ja jeszcze tutaj wykopę wejście.
I nas od dołu nie zabiją.
Ale oni mogą wejść we tymi.
Ja wezmę hunter ten!
On jest tutaj, ej!
Będę ich widział.
No chodź, chodź.
Jak ich widzę w tym hunterze, bo ja nie ogarniam.
Oni do wieży się dostać chcą. Patrz. Chcę się tu wkopać.
A ten cwaniak. To ja idę na powierzchnię, uwaga.
A mieliśmy iść po chlorofit.
A tak jakoś wyszło. Jezu, tu...
No jakoś. Tak słyszymy, ktoś coś kopie, nie?
Ej, jestem na powierzchni, on mnie goni chyba.
Nie, oni są na dole.
On? Czy oni?
Ja widzę tu Pawła, bo to jest Pawła czapka.
Mapa mi znowu wypadła.
Ej!
Tu jest. Kolce, dzięki.
Zgredzio, to co ty robisz? Schowaj się.
Nie wiedziałem, że to są nasze kolce.
I defuj.
Ej, ja muszę mieć przecież moją hydrę.
No to ej, ale oni...
Ja chcę być summonerem! Czemu ja nie jestem summonerem?
Bo jesteś magiem, Zgredzio.
Ja chcę być summonerem znowu.
Ja chcę summonerem być. Dobra, ale musimy uważać, żeby łóżka nam nie zniszczyli, bo jak nam łóżko zniszczą, to nas zabijają.
O.
Wow. Diaksy.
I drill to jest tak jak...
<gasps> Bronimy łóżka, stary.
Co jest lepsze? Drill czy kill off?
E, to jest to samo. Ja mam pomysł. Dajesz tam radę? Patrz.
Okej.
<laughs> Na robocie.
Ej, dobre.
Dobra, spada, spada. Patrz, jak spada. Spadł, oni tam mają coś zbudowanego. Bij patrona.
O te cwaniaki.
Jest, zbroja działa, stary. Bij go z tamtej strony, ej, zleje nam lawę na łeb. Mapa wypadła.
Kolejna. Ej, patrz, on nam tutaj... No i tego nie chcą rozwalać, widzisz?
Patron wszedł, patron.
Jak? Ej, wchodzą! Ej! Łóżka nam chcą rozwalić. Szybko!
Chodź, zabijemy go.
Ja w ogóle mam full E Q.
Nie, zniszczyli łóżko. Czekaj.
Postawię.
Gdzieś się musi udać postawić.
Przez ścianę go bij, przez ścianę go bij.
Dolej go.
I zamknij go tutaj!
Ej, znowu jest nieśmiertelny, czy mi się wydaje?
Jak zginę, to ja zaraz zginę i, i nie ma mnie już. Zginę.
Co się stało?
Zginąłem.
What? Dobra, to nic takiego nie było. Chodź teraz na ich stronę. A co się dzieje w ogóle? Zgredzio, zginąłeś?
Nie, jestem...
<gasps> Tu ja tam biegnę!
Jestem w oceanie i tutaj próbuję skampić się na samym dnie.
Coś mnie bije. Po jeden H P. Ale patron znowu jak wygląda, jakby miał ten, nieskończoność H P.
Mi też wziął.
Bo innych jakoś możemy zabić, a jego nigdy nie możemy, zauważyłeś?
Mhm.
I w ogóle my go bijemy, innym schodzi H P, później nie mają H P i go zabijamy, tą osobę.
To może ja też tego załączę. To może ja też załączę haka.
Nie, Zgredzio. Mieli z tego chociaż zabawy trochę.
Okej.
Pum, pam, pam, pum, pum, pum.
Rekin.
Ale jestem podekscytowany. Fajnie, że tak bez zapowiedzi, o to chodziło właśnie, to było sedno tej serii. Bez zapowiedzi wbijają na ryj i, i żyjemy. Mm. Trochę potrwało, zanim sobie sk- skombinowaliśmy w ogóle to.
O kurde.
Musieliśmy chodzić po naszych jaskiniach, bo tam oczywiście nie mieliśmy wstępu przez jakiś czas, bo y, chłopaki, nie wchodźcie. A w ogóle nas jest dwóch!
Co? Przez przypadek.
Ej, nas jest dwóch, stary, a my sobie z nimi mamy radzić. Czekaj, napiszę. Zapomniałem o tym.
O kurde, chyba ginę.
Zgredzio, oj, giniesz.
Uciekłem, bo ja się zamknąłem przez przypadek w oceanie, co nie?
No.
Teraz już mi się udało uciec. Jestem w tej chwili w oceanie, na dnie oceanu.
Okej.
I piraty mnie biją.
Co?
Ja wiem, co zrobię na tych piratów, ale muszę to szybko zrobić, bo jeszcze jeden hit i ginę. Udało mi się? Udało? Udało.
Nie, Zgredzio masz trzydzieści H P.
Jestem mistrzem.
Stary, boję się o ciebie.
Jestem mistrzem. Udało mi się.
Ej, papugi mnie biją! Tytanowa zbroja jest jednak zajebista.
Przez przypadek się... Aha.
Dobrze, że nam się chciało. Jezu, jak, jak sobie przypomnę, jak znowu bym miał zbierać ten tytan, to mnie szlak chce trafić. Trzeba chodzić po piekle, tam zabijają nas te dziwne moby, takie, takie z tego, z Halloweenu. I yy, nie Halloweenu, tylko hardmodu. Bo jeszcze, znaczy nie mamy włączonych jeszcze tych mobów takich piekielnych, ale te normalne spadają z ryja, na ryj, znaczy z góry.
Ale ja epicko uciekłem.
Gdzie jesteś, Zgredzio? Koło zamku gdzieś?
W oceanie, w oceanie.
Ciekawe, czy nam zniszczą zamek, czy będziemy musieli, wiesz... No tak trochę niesprawiedliwe, znaczy nie no, nie wiedzieli, nic im nie mówiliśmy, więc mogli zaatakować nas spokojnie. E, nie wiedziałem, że to mogą zrobić teraz, bo nas jest tylko dwóch. Ale nie, nie, nic się nie dzieje. My to jeszcze wydefujemy. W ogóle mam trochę przewagę, bo zauważyłem, że oni mają te kobaltowe itemy jak na razie. Oni się chyba nie skupili w ogóle na tym, tylko zaczęli bić bossy. Te nie, nie hardmodowe nawet jeszcze. Ej, to my teraz możemy zabić hardmodowe bossy, stary, i możemy mieć halloweenowe itemki.
O. Dobre to będzie.
O. To by było super.
Ja tu stoję, nie?
No.
Zobacz, co ja w ogóle robię w tym oceanie. Jestem hardcorem, ja...
Wiecie co, ja jednak myślę, że z tym Adim to pomyślę jeszcze o tym. Tak naprawdę teraz mówię o tym jego wycofaniu z tej serii, bo no, jeden odcinek i później pół chyba następnego, o ile się nie mylę.
No.
Albo pół jednego odcinka, już sam nie wiem ile był.
Co to jest War Axe? To jest ten. To jest tak jak Hamusz.
No, coś takiego. To jest takie do bicia, ale możesz też tym ścinać drewno. Dynia na kręcone.
sto pięć procent X-Power.
No to to jest tak jakbyś sto razy normalną walił chyba. sto pięć razy w sumie. Ale pasywka w tej zbroi jest zajebista.
Jaka?
Nieśmiertelność przez jakiś czas.
Co? Strike.
No, robisz się tak na trzy osoby.
Set immune after striking. A no właśnie tak przed chwilą byłem taki na trzy osoby.
No widzisz właśnie, o to chodzi.
O to co mówię.
To robisz się na takie jakby trzy osóbki i wtedy to zbroja cię... A w ogóle ja nie powiedziałem nikomu, bo tak się wszystko zaczęło.
Co ile to jest?
Zgradzio mi zakupił strój pirat, nie pirata, tylko kowboja i mam taki pedalski śmieszny kapelusz.
Kowboje.
W ramach akcji wspieram homofobię. Co? Conan was slain. To nie jest Conan, to jest Conan. Barbarzyńca. Coś mi się wydaje, że oni byli po prostu w tym, w dungeonie i nagle im się zachciało zaatakować. Chociaż nie wiedziałem, że oni będą wiedzieli, że my tam dalej siedzimy, bo wiesz, nic tam nie robiliśmy, nagle hy, siema. A jak my tam wejdziemy? Do góry.
Zobacz na mapce, gdzie ja jestem.
Nie mogę na mapce patrzeć.
A okej. Jak myślisz, są tam czy nie?
No właśnie dlatego nie chcę patrzeć na mapkę, żeby im nie przeszkodzić, nie?
Okej.
Znaczy chcę przeszkodzić, ale nie mogę w ten sposób. O, uczciwość. Yeah.
Nie ma ich.
Ty, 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 ty. Super Zgradzio Bros.
Z G Edzio Bros. I znowu jestem potrójny.
No to dobrze.
Nie ogarniam.
To chyba po jakimś, nie wiem, po zabiciu czy po coś, nie pamiętam, bo to w, na multi jak mieliśmy serię, nie?
Coś nie
Tak samo tego używałem. A gdzieś za około tydzień lub dwa będzie update do Terrarii.
<coughs> Yes! Nie ma ich, nie ma ich.
I Zgradzio będzie musiał ściągnąć pirata.
Tak, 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 ja oryginalne.
<laughs> Może oryginalne.
Ej, nie ma ich, nie ma ich, nie ma ich.
A jesteś w zamku? A,
Skrzynki. Oprócz jednej, w której prawie nic nie było.
A Zgradzio, czy zamek stoi?
Tak.
O, rozebrali to z kolców.
Nie. <coughs>
To jak jest z zamkiem?
Łóżko trzeba, no cały jest.
Serio?
Mhm. No tam takie małe usterki, ale to tam takie małe tylko.
Lawę wylali? Ej, nie wylali lawy. Lol. Żal. Haha. Że jakby oni wylali lawę, to już jest po nas.
Ups!
Co?
Przywołałem piratów.
Zgradzio, ty to szybki jesteś. Ja pierdzielę, co za ty.
Dobra, mamy spawn pointa tu znowu. Ale po co... Po co oni pozabierali te rzeczy, jak te rzeczy tutaj to były shity tak naprawdę? Wszystko co potrzebne to ja zabrałem stąd dawno.
Hahaha. To dobrze.
Nie ogarniam ludzi.
Okej.
Ej. Yy, mam pomysł. Musimy jak najszybciej wykopać yy, tak zwany zajebisty materiał.
Co jest lepsze, Hammusz czy pe-, pewny hammer?
Hammusz. O wiele, wiele lepszy jest.
Ty pewny hammer mogę wywalić.
Aha.
Chcesz?
Nie. Ej, masz pies tytanowy?
Czekaj, gdzie jest nasz... Gdzie nasz tytanowy? No mam.
Jezus. Eee. Zgredzie zmienię strój.
Masz anvil tytanowe?
Mam methrilowe, nie ma tytanowego.
To postaw. Okej. Co ja tutaj mogłem zrobić?
Czyli w sumie można powiedzieć, że wydefowaliśmy, bo zamek chodzi.
Właśnie, muszę ci coś dać. Muszę ci coś dać. To ci miałem dać i miałem ci jeszcze dać.
Ale ja mam lepszy łuk, nie chcę tego.
I te kuleczki.
O, dzięki. Bo mi się kończyło już powoli.
A strzały.
Nie, ja nie używam. Znaczy strzały możesz dać. Tak, może dać.
Ja zestakuję, czekaj. I... No ile to ich można stakować? Bo już to mam na trzysta.
E, nie wiem.
trzysta.
Do dziewięciuset.
Chyba dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć chyba się da. Dobra, stakuj się, stakuj, stakuj. Stakuj się, stakuj się.
Ludzie na stadionie płoną. Nie, toną. <gasps> Kulki jeszcze tu mam.
Stakuj się, bo ja ich mam dwa tysiące. Stakuj się, stakuj się, stakuj się.
I mi nie chce oddać.
No, jeszcze sto.
No to daj.
Okej.
Ej. Drewniane. Ej, co oni tak giną?
O kurczę, telefon mi dzwoni.
Ej!
Telefon dzwoni, chwileczkę.
Ej, musimy iść na... O, oni walczą z piratami! Zgredzio! Oni walczą z piratami, musimy ich powstrzymać. Ej, czemu on nie odpowiada? Gredzio, żyj! Gredzio, żyj! Ten se drillo zrobił, bo to Zgredzio przecież. Chodź, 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 idziemy szybko, musimy biec tam. I po co ja tu biegłem całą drogę? Po to, żeby się dowiedzieć, że zamek stoi i muszę zawracać. To jest smutna gra. Z kowadło. Zgredzio, zostawiłeś kowadło w tym domu, nie?
Ja jestem.
Zgredzio nie mamy kowadła, zostawiłeś je w zamku. Jak nas zaatakują i zbiorą kowadło, to mamy przesrane. Będziemy, znaczy nie mamy przesrane, tylko będziemy musieli zbierać Mithril od nowa. My sprzedaliśmy całe na tą twoje itemy. Bo Zgredzio musi mieć platynową różdżkę. Znaczy za platyny. Yeah.
Ja mam.
No. A kowadło masz?
Ice Rod. Ice Rod.
Ale kowadło się pytam, czy zebrałeś.
A jakie?
Zielone.
Nie.
To jest w domu, jak nas zaatakują, to...
A jak je zdobyć?
No, musimy mieć Mithril, nie?
Mam.
Ile?
Trochę.
No to może wystarczy, mam nadzieję.
czterdzieści siedem.
A, to spoko. Ale sztabek czy tych?
Tych, sztabek.
A, to light.
Mythic bar.
Patrz, bo oni walczą z piratami. Musimy iść szybko, żeby nam nie zabili wszystkich, a żebyśmy my też sobie mogli trochę ten... pofarmić tych piratów.
Mhm. Ja, ja mam każdy item ma <coughs> plus dwadzieścia many. I cztery. <laughs> No.
Co? A, no bo za te hajsy z tych, ze sztabek, nie?
No. Nie tylko, posprzedawałem wszystkie niepotrzebne jakieś.
Widzisz, szybko wlazłem.
Tutaj miałem, czekaj. Co to jest w ogóle Dark Shard?
O, masz to? Ja mam drugie chyba gdzieś.
Nie. Nie mam.
Hmm.
Dobra, mam. A co to jest?
To z tego robi się taką fajną broń, która będzie dla Adiego. A czy dla jego klasy, bo nie wiadomo co za Adi.
Nie.
<laughs>
Dobra.
No dokładnie. No i widzicie, zaczyna się hardcore w końcu w Terrarii robić.
Wreszcie.
Wow. Wow.
W ogóle co ty tak zacząłeś, tak? Bum, niespodziewanie.
No tak, a walczymy, co się dzieje? I nagle bum, nagranie. No tak słyszę, ktoś coś stawia, my stoimy w miejscu ze zgradziem, co się dzieje, nie, nie, w ogóle.
Coś, co zaraz, ja poczekam.
Dobra, ja zaczynam nagrywać. <laughs> To było...
Paweł, a zginął. A.
Trzeba sobie skrzydła kupić.
O, gdzie?
No musimy iść y, przez tego, e, no, Witch Doktora przetransportować do dżungli.
Okej. Gdzie on jest?
Tylko że musimy mieć jeszcze kilka platynum, żeby ten... Chyba że tobie zostało jeszcze, nie? Zostało coś tobie?
No. Czekaj. Bo teraz idę przez meteoryt, zaraz ci powiem ile mam.
Masz ze dwie platyny jeszcze?
<coughs> Już ci mówię, gdzie to jest. O, cztery.
Wow. Wow. Polecamy naprawdę kopać wszystko, chociaż wam jest niepotrzebne i sprzedawać, bo pieniążki się naprawdę przydadzą.
Kopię, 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 tak, tak.
Nie, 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 ja kopię, e, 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 Zgredzio kopię, Zgredzio kopię, Zgredzio kopię.
Kopię, kopię. Kopię, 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 tak, tak, tak. Kopię, kopię. Kopię, ja kopię. Co ja mam? Shadow Dodge. You will dodge the next attack.
Yeah. Serio masz to? Fajnie.
No. Ten. Bierna tej tytanowej.
Hmm, wiem. Serio masz to?
Co ja zrobiłem z mumią? Jakbyś to teraz widział. Przez pół mapy przeleciała mumia, tak.
Bo ty masz knockbacka jakiegoś zajebistego w takim razie.
Nie, bo akurat przeskoczyła i ją trafiłem.
Aha. No chyba, że tak, to też jest mega fajny, zajebisty coś. Ej, e, nie wiem, czy mogę użyć, bo chciałem zobaczyć, jak daleko do spawna jestem. Użyję mapy.
Możesz, pozwalam ci, możesz.
No już niedaleko. O, tu pamiętam, jak walczyliśmy. Pierwszy raz z nimi chyba. Ach, te wspomnienia.
I believe I can fly, I believe I can fly.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
I can fly to the sky.
Alej. Kurde, gówno dalej. <clears throat> Dobra, nie, już koniec z graciem śpiewania, bo to jest piech.
Jednorożec! Jednorożec, jednorożec, jednorożec.
A wiesz, w ogóle powiem ci taką ciekawostkę, że w Biblii jest potwierdzone istnienie jednorożców.
No. E?
No.
He. Jak to?
No dziś piszę, że jednorożce są.
No to, ale to i tak jest nieprawda.
Okej. Czyli jesteś niewierzący, czyli śmiejesz się z Biblii.
Nie. Nie. Nie!
Nie rozmawiam z tobą. Dobra, już jestem, jestem prawie...
O! Ja cię kręcę!
Co?
Bez jaj!
No.
Jestem bardzo szczęśliwy. Za chwilę ci pokażę dlaczego, okej?
No.
Nie, nie wierzę.
No.
Aaaa, takie fajne! Ja chcę być summonerem, proszę. Mogę być.
Yy, klucz ci dropnął.
Co?
Klucz ci dropnął.
Nie.
To I don't know.
Ja chcę, mogę być sa- summonerem.
No jesteś magiem, czyli summoner też się tu wlicza. To jest taka podklasa maga jakby.
No to dobra, no to trzeba teraz wszystko dla summonera zbierać. Yy, idę po... Ten, ten koleś voodoo taki, wiesz, który.
No, Witch Doctor.
No to u niego są. O, właśnie. U niego są te przecież te inki, te...
Dobra, ja wyłączę to, żeby móc walczyć z piratami, a nie, mus nie musieć walczyć z resztą.
Okej. Co? Aha, okej. Ja w to... Ty w ogóle nie wiesz, że taki item istnieje.
Ale ja nie wiem jak.
Ja ci potem pokażę, okej? Albo może wiesz o tym, nie.
<gasps> Cutlass, Cutlass! Aha, on jest jakiś zbagowany.
A tu ostatnie, co byłem tym summonerem, co nie? To był update Terrarii?
O, oni też mają tytanową zbroję. Ej, mają tytanową zbroję, stary.
To źle.
Patron ma. On jest z nich najlepszy chyba.
To źle. Ja jestem najlepszy z nich.
Paweł nie wiem, jaką ma zbroję.
Jestem na spawnie, pokażę ci. Patrz, co obok mnie lata.
Wyłącz se tego! Wyłącz se... Wiesz kogo? Yy, P V P.
Nie.
Zgradzia, wyłączyłeś P V P?
No.
Co koło ciebie lata?
Patrz co lata, patrz co obok mnie lata, zobacz, patrz co mam. I to ich bije. Czekaj. Pójdę tutaj do góry.
Ja nie wiem. Nic nie widzę na razie.
Widzisz? Bije ich, tam na dole jest.
Zgradzia, wiesz, że będziesz musiał tu przyjść teraz.
<coughs>
Eee, przykro mi.
Cej... To są jakieś jaja. Ja tam nie idę.
To są moi koszarze. Ja ich chcę zabić. Drop będzie mój. I chuj. <clears throat>
Rozwaliłem łóżko przez przypadek.
Co?
<laughs> A chyba tutaj.
Jezus Grodzie, jak ja teraz wrócę do domu?
To normalnie, czy postawiłem je z powrotem.
No jak jest postawione tak jak wcześniej, to może.
Nie, inaczej jakoś.
<gasps> Legendary Cutlass! What?
What?
Legendary mitem drobną.
Jaki tem?
Dobra, mi wystarczy.
<laughs>
Pirat, kapitan przyszedł. Patrz, Zgredzio.
Czekaj. Czekaj.
Legendary. sześćdziesiąt dziewięć damage'a i tym można machać.
I co pokażę? Czekaj. Nie, nie idź tu jeszcze. Nie, w ogóle nie patrz teraz.
Czego nie?
Zamknijcie wszyscy oczy. Okej. Okej. Masz zamknięte oczy cały czas?
No.
Dobra. Wszyscy mają zamknięte oczy. Chodź tutaj. I uwaga. Trzy. Trzy, dwie, jeden.
Serio? Co to jest?
<laughs> Mój minionek.
Pokaż to! Co to jest?
<laughs>
Slajmik! Jaki słodziak! Pokaż to! Slime stop! Wow.
Zrób sobie i wyrzuć.
Jaki ten zajebisty! Jaki słodziak!
Co?
Ja pierniczę!
Fajny, nie?
Jakie to jest słodkie!
Jaki? Ej, czekaj chwileczkę, bo muszę coś zrobić. Poczekaj, poczekaj.
Dobra, Zgredzio, to chodź, ej, skończymy odcinek już.
Co, to, no to czekaj, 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 czekaj.
No, cześć!
Dobra. To było nasze, trzymajcie się, cześć.
Cześć!